Witajcie. Witajcie. Naprawdę witajcie. Nie. <laughs> Nie. Po prostu, prawda? Nie. Okulary będą grane. Dobrze. Witam wszystkie iskiereczki. O Jezus, poczekaj, Klauson, bo już się dołączysz z kimś na żywo. Dzień dobry wszystkie iskiereczki bałtyczne. Jestem dzisiaj w tak zwanym nie do czasu. Dzisiaj mam dla Was kilka infosów. Nie, nie mogę jeszcze wszystkich infosów sprzedać. Żartowałam, nie mam żadnych. Dobra, słuchajcie, oczywiście. Jezu, <laughs> co mi się dzisiaj dzieje z paszczonosem? Jedziemy z losowankiem. Zbliżamy się do końca Zelanda. I dzisiaj w story, nie wiem, czy widzieli, czy nie widzieli. Dzisiaj w story było, znaczy jest, nadal jest niespodzianka i jest ankieta dotycząca niespodzianki. I w ankiecie dotyczącej niespodzianki są trzy pytania. Czy niespodzianka dotyczy mojego pojechania nad ocean? Czy niespodzianka dotyczy tego, że wychodzę za George'a Clooney'a? Czy niespodzianka dotyczy tego, że jest impreza Zeland Party? No i tylko jedna osoba napisała, że wychodzę za George'a. Pompina, się przestraszyłam ciebie. Jak to jest możliwe, że tylko jedna osoba z was wierzy, że ja wychodzę za George'a? Jak to jest w ogóle posibilitowane? Jacqueline, możesz mi wytłumaczyć to? Och. Dobra, jedziemy w takim razie dzisiaj Zeland. Kolejny. Losowando. Czekajcie. Stop. Mój cel to ja. Było. Stop. Uwolnienie. Nie było. Uwolnienie dobrze brzmi. Co wy na to? A, słuchajcie, właśnie, zapomniałam. Już, poczekajcie. Zanim uwolnienie, to od razu powiem jedną rzecz. Bo dzisiaj jest 1 lipca. Z tej okazji wpuściłam do sprzedaży taką moją masterkę. Część z Was już dawno mają, ale stwierdziłam, że to może być dobry moment i ona w ogóle ma z okazji 1 lipca, czyli że mamy 6 i 6, czyli mamy pół roku i pół roku, czyli 6 i 6, no to cena jest 66 zł. Masterka trwa 1,5 godziny. Nie ma jej w ogóle na stronie. Ona będzie tylko tak... Oj, poczekajcie, bo coś mi się tu pojawiło. Nie, nic mi się nie pojawiło. Ona będzie tylko tak dla moich iskiereczek instagramowych, czyli dla tych, którzy mnie obserwują. To jest masterka, która nazywa się Dlaczego stoję w miejscu.
I tak ją dzisiaj wypuszczam w podróż sprzedażową, bo tam jest... W ogóle to pół roku dla mnie jest takie jakieś symboliczne. Akurat dla mnie w tym roku to pół roku zamykam, bo ja sobie zrobiłam wczoraj też podsumowanie. Ja to pół roku zamykam w takim miejscu, że ja akurat w miejscu nie stoję. Ja akurat teraz, <laughs> po tych 6 miesiącach, nie? Mam raczej takie, że no tam się dużo wydarzyło, ale to może być taki moment, kiedy obudzimy się trochę z ręką w czym jest ta ręka? Ona się budzi w nocniku, że kurna chata, sztrasę, nie, w ogóle nie działa, po prostu powinnam działać, a jakoś stoję w miejscu. I ta masterka, która ma tytuł Dlaczego stoję w miejscu, tam jest tak, już Wam mówię. Tam jest w ogóle o takich tych konceptach w stylu wiem, że nie wiem, wiem, że wiem, o życiu na automacie i dlaczego niektóre automaty są zajebiste, trochę o nawykach. Jest o znajdowaniu mojego dlaczego, czyli wasze, też dużo tam mówię przykładów ogólnych takich ludzkich dlaczego się stoi w miejscu, dlaczego się tak odkłada albo w ogóle się tak, wiecie, w takim zamrożeniu jest. Znajdujemy wasze dlaczego i robimy też takie ćwiczonka, które mają trochę was popchnąć. I bardzo możliwe, że po tej masterce będziecie mieć takie okej, to ja już mniej więcej kumam, a do tego jeszcze wiem, jaki zrobić pierwszy krok, żeby zacząć działać. I to działać to jest nie tyle, że działać, że praca, bo to może być stanie w miejscu dotyczące różnych rzeczy, to może być dotyczące na przykład nałogu, który chciałabyś rzucić, albo to może być dotyczące rozstania, do którego chciałbyś doprowadzić, albo właśnie do zstania się, albo na przykład do rozpoczęcia uprawiania jakiejś pasji albo sportu, ale też może być o pracę. Więc jak, bo ja nie napisałam Wam tutaj nic, poczekajcie, co ja wymyśliłam do tej automacji, żeby to poszło do Was. Bo tego nie ma na stronie, więc to jak będziecie chciały tą masterkę za 66 zł, to Wy piszecie, już Wam piszę, co piszecie, piszecie połowa. Poczekajcie, myszki, pliszki, połowa, wyślij, o to jest to słowo i tam jak automatyzacja, przypnij komentarz, ona Wam wyśle instrukcję, bo to trzeba zrobić przez moje konto bankowe, bo tej po prostu masterki nie ma na stronie i raczej na razie nie będzie i po prostu dostajecie ją mailowo, więc jak chcecie masterkę, dlaczego stoję w miejscu, to jest słowo połowa. I oczywiście ustalę to również na odsłuchu, ale to jest taka chwilówka. Tak sobie pomyślałam, że to jest fajny moment właśnie na okej, to jest pierwsza połowa i teraz jeszcze mam drugie tyle samo roku. No to dupa w troki i lecimy. Obawiam się, że ja mogę nie wytrzymać w tymże słońcu, wiecie? Ja się po prostu muszę stąd po prostu jakby, bo załzawię się, wiecie, na ament. Poczekajcie, muszę się przenieść.
Bo ja nie wytrzymię. Po prostu zapłakała się już i oczy płaczą. Czekajcie, tutaj trzeba... O, i tutaj okulary mogę też zdjąć. O Boże, przecież to płakać będę zaraz, już jestem. Och, no tutaj, no patrzcie, gdzie ja przyszłam, to przychodzisz i jest arbuz. Dobra. Tak, połowa, dokładnie. Możesz mi Ewelinka napisać, czy w ogóle zadziałała automatyzacja. Dobra, i dzisiaj mamy tak, uwolnienie. Coś czuję, że to będzie dobry temat. Już mi się podoba. <clears throat> Na koniec jeszcze live'a. Zdradzę tego drugiego newsa, ale zdradzę go tak, że jeszcze nie powiem wszystkich szczegółów, dobra? Uwolnienie. Jakie dobre zdanie jest pierwsze. Patrzcie, patrzcie, słuchajcie. Otrzymasz wszystko, co zamierzasz mieć, jeśli jesteś przekonany, że jest to twoje, bez żadnych warunków i zastrzeżeń. Alright. Twój wybór jest prawem, które podlega bezwarunkowemu wykonaniu. Wolność wyboru, determinacja do posiadania jest kształtowana przez energię zamiaru. Poczekajcie, muszę jeszcze raz. Twój wybór jest prawem, bo ja jestem przed miesiączką, więc ja bardzo, mój mózg, moja intuicja jest wyostrzona jak dzika kuna. Zadziałało, świetnie. Ale mój mózg wolniej teraz pracuje. Twój wybór jest prawem, które podlega bezwarunkowemu wykonaniu. Okej, mam to. Wolność wyboru, determinacja do posiadania jest kształtowana przez energię zamiaru. Dobra, kumam. Jeśli nadmierne potencjały, czyli nadmierna ważność wewnętrznej i zewnętrznej ważności pochłaniają znaczną część energii, fajne, to zamiar nie będzie miał mocy. Fajne. No tak, no bo jeżeli nasza energia jest spożytkowana na za duże pragnienie, to zewnętrznemu zamiarowi już nie pozostaje energia do tego, żeby iść w kierunku naszych drzwi, naszej ścieżki, naszego celu. Mam to, dość logiczne. <clears throat> Już, czekajcie. Tak. Aby zmniejszyć ważność rzeczy, należy działać świadomie i zdawać sobie sprawę, czemu dokładnie nadajesz nadmiernie ważne znaczenie i co za tym idzie. Fajne. Energia nadmiernych potencjałów rozprasza się w działaniu. O, jakie to jest fajne. To ja dopowiem więcej jeszcze. Moim zdaniem tam w ogóle się więcej rozprasza w działaniu. On napisał, energia nadmiernych potencjałów rozprasza się w działaniu. Czyli jak tak się strasznie, strasznie chce, to jak się zajmiesz robotą, to ci będzie lepiej. Ja bym w ogóle powiedziała, że działanie to w ogóle rozprasza wiele z emocji i uczuć, które są dla nas niewspierające, łącznie z lękiem, niepokojem. Naprawdę sprawdźcie sobie, jeżeli jest w was tyle siły w waszym ciałku i macie także Jesteście w stanie coś zrobić faktycznie, to zobaczcie, jak, i to nie tylko Zeland o tym mówi, jak pięknie te emocje są w stanie się rozproszyć w momencie, kiedy naprawdę weźmiemy się za robotę, weźmiemy się do działania. Tak, połowa. Musicie napisać połowa, to wtedy jest ta masterka. Jeszcze powiem o niej na końcu. Albo sobie otworzycie, prawda, w live'ie. Masterka pod tytułem Dlaczego stoję w miejscu. Na zakończenie połowy roku i wejście w kolejną połowę. Jeżeli macie coś takiego, że macie taka stagnacja, stabilizacja, zatrzymanie. Już, czekajcie. Rozprasza się w działaniu. Świetne. Ciągle odtwarzaj w myślach docelowy slajd i spokojnie stawiaj kroki w kierunku celu. To właśnie będzie Twoim działaniem. Zajebiste. To właśnie dokładnie to, co powiedziałam. Ciągle odtwarzaj w myślach docelowy slajd, czyli ja widzę, ja widzę, ja widzę. Docelowy slajd i spokojnie stawiaj kroki w kierunku celu. To właśnie będzie Twoim działaniem, czyli to będzie tym, co będzie rozpraszało nadmierne potencjały i to będzie tym, co będzie rozpraszało te emocje, które bywają dla nas niewspierające. Dali! A teraz już nie dali, tylko wyjaśnienie. <laughs> Cześć, kochany. Dobra, zróbmy wyjaśnienie. Jak się nie bać? To jest pytanie, bo tutaj jest znak zapytania. No to pewnie pytanie. Jak się nie bać? Znaleźć zabezpieczenie, zapasową drogę. Jak przestać martwić się i niepokoić? Zacząć działać. Zatrzymałam się tak, bo ja niestety tak nie zrobiłam. Ja o tym też już mówiłam chyba w kilku live'ach, nie? Że ja... I to jest w ogóle tak fantastyczne rozwiązanie. W jaki sposób się nie bać? Znaleźć bezpiecznie zapasową drogę, czyli drogę B, droga A, droga B. Ja tego nie zrobiłam. Ja w te 2,5 roku temu, w tej chwili tak, postawiłam wszystko na jedną kartę, wszystko, wszystko, wszystko. Nie zostawiłam sobie żadnego zabezpieczenia, żadnej drogi B. Na szczęście jeszcze wtedy tego w ogóle nie kojarzyłam, że to tak można zrobić, że można to zrobić bezpiecznie. Aczkolwiek powiem szczerze, że nie wiem, czy jakbym sobie zrobiła wszystko na zakładkę, czyli zostawiałam sobie tak trochę bezpiecznie i działałabym trochę tutaj z Wami, to czy byłabym z Wami tutaj, gdzie jestem? Myślę, że nie. Więc no ja tak nie zrobiłam niestety. Ja i bardzo się bałam, więc jak się nie bać, znaleźć zabezpieczenie, zapasową drogę. Jak przestać martwić się i niepokoić? Zacząć działać. O, to właśnie tutaj dokładnie powiedział to, co ja przed sekundką powiedziałam, czyli właśnie to działanie nie tylko rozprasza nadmierne potencjały, ale również rozprasza banie się. Dokładnie, zgadzamy się z Zelandem. Potencjały trwogi i niepokoju rozpraszają się w działaniu. No dzień dobry, Zelandzie, już teraz to macie papugować po Klausonie. Naprawdę, po prostu Klauson powiedział, a Zeland, dobra, to ja dopowiem jeszcze. Jak nie czekać i nie pragnąć? Pogodzić się z porażką i działać. Ale super! Ale super, poczekajcie, mam burzę w mózgu. Jakie to było pytanie? Jak nie czekać i nie pragnąć, pogodzić się z porażką i działać? Czyli wyobraź sobie, że a dobra, jest taka szansa, że to się może nie udać. Nie wiesz tego, nie przewidzisz, więc po prostu rób swoje. Ale zajebiste. Rozpuścić pragnienie i oczekiwanie w działaniu.
Jak zrezygnować ze swojej ważności? Uznać swoją ważność za aksjomat. Zrezygnować z działań mających na celu podniesienie własnej ważności. Jak się nie irytować? Grać z wahadłem, łamiąc zasady jego gry. Gdy reagujesz nieadekwatnie, znamy ostatnio też w sanatorium, o tym mówiłam. Wczoraj, jak gadałyśmy o lęku, <laughs> już pamiętam. Poczekajcie, grać z wahadłem, łamiąc zasady jego gry. Gdy reagujesz nieadekwatnie, wybijasz wahadło z rytmu, pozostawiając go z niczym. Jak pozbyć się poczucia winy? Przestać się usprawiedliwiać. Jak poradzić sobie z obrazą i oburzeniem? Zakończyć swoją walkę i płynąć z nurtem wariantów. Co począć, jeśli poradzenie sobie z obrazą i oburzeniem jest niemożliwe? Po prostu pozwolić sobie na tę słabość. Ale piękne. Ale super. Ostatnio jak robiłam dziewczynom z sanatorium taki dodatkowy moduł zabiegów kojących, to czytałam im fragment książki Mel Robbins Pozwól im, Let Them. I tam to są takie jakby dwa założenia główne tego Let Them. Pierwsze, pozwól im, czyli pozwól ludziom cię nie lubić, pozwól ludziom cię obgadywać, pozwól wszystkim myśleć, co myślą o tobie, ale w ogóle o świecie. A następnie pozwól sobie. Pozwól sobie czuć się w ten sposób i to jest to, co mi się skojarzyło. A druga rzecz, to nawet chyba ostatnio albo z kimś na sesji indywidualnej, albo też na którymś sanatorium, już w tej chwili nie pamiętam, też padło takie pytanie z moich ust. A możesz sobie po prostu na chwilę pozwolić, żeby się postresować? A możesz sobie po prostu na chwilę pozwolić, żeby z tym być? Zobacz, co to jest, jaką to niesie dla ciebie informację. No przepiękne to jest. Właśnie takie niewalczenie. Jeszcze raz to przeczytam. Co począć, jeśli poradzenie sobie z obrazą i oburzeniem nie jest możliwe? Po prostu pozwolić sobie na tę słabość. Ale super. Jaka ulga, co? Wspaniałe. Nie zmuszaj siebie do tego, by zawsze wygrywać. Nie zmuszaj siebie do tego, by zawsze wygrywać. No i wreszcie. Jak nie uginać się pod ciężarem problemów? Przestrzegać zasady koordynacji zamiaru. Zamiast walczyć ze swoimi nadmiernymi potencjałami, trzeba działać w ramach oczyszczonego zamiaru. Zamiar oczyszcza się w procesie ruchu, czyli w działaniu. To już jest moje dopowiedziane. Ale pięknie. Praca domowa, od razu mi się płynie. Jak rozwala cię coś, zacznij po prostu dupka w troki i hops. Pozmywaj, posprzątaj. Zrób ten plan. Odtwórz jakąś master lekcję. Zrób jakieś notatki z książki. Poczytaj książkę.
Po prostu w działaniu. Zobacz, jak rozpuszcza się w działaniu. Jak mogę rozpuścić niepokój w działaniu? Jak mogę rozpuścić stres w działaniu? To, co dzisiaj, natrętne myśli, ja to nazwałam jakoś inaczej. Ja to nazwałam zadręczanie się. Coś cię zadręcza? Zacznij robić. Zacznij robić. Umyj kibel, umyj umywalkę. Zacznij robić. Zobacz, w jaki sposób możesz wykorzystać działanie do tego, żeby rozpuścić nadmierne potencjały, niewspierające stany, uczucia i emocje. Koniec, kropka. No nie, no tak szybko to ja pracy domowej jeszcze chyba nie wymyśliłam. Jestem na podwórku. Psychiczna siedzi po prostu, prawda? Dobrze. Zobaczę sobie wasze komentarze. Widzicie, jaka jestem chroniona? A teraz ja sobie zobaczę wasze komentarze. Wy jak napiszecie w komentarzu połowa, to dostajecie informację, jak przechwycić masterkę, dlaczego stoję w miejscu po pół roku, jak zaczyna się drugie pół roku za 66 zł. Taka sprzedaż chwilówka. Na chwilę. Po prostu jakoś mi się skojarzyło, mi się z połową roku. Już iskiereczki. I to trzeba napisać połowa. Napiszę też w odsłuchu. To wtedy ta automatyzacja moja zadziała. Dobrze. A widzę, że działa. Dobrze. Dobrze, widzę, że nie ma żadnych pytań dzisiaj, ani uwag. No dobrze, to co? Wyskakujemy z imprezki zelandowej, Zeland Party. Dobra, zdradzę Wam, że organizuję w Warszawie 19 lipca imprezkę zelandową. I na razie tyle zdradzę. Na żywo, of course. W sensie, że człowieki są w miejscu. Ściskam również. Więc 19 będziemy miały szansę zobaczyć się na żywo. Wiem, że... Znaczy to jest w Warszawie, więc wiem, że część z Was, która... Znaczy wiem już też, bo niektóre spoza Warszawy wiedzą i powiedziały, że będą. <laughs> Wiem, że tym z Was, które są no, z innych okolic, może być ciężko dojechać. Ale z drugiej strony myślę, że imprezka potrwa Z 3 godziny na pewno. Więc będziemy miały okazję, szansę się poznać. Będziemy miały szansę pogadać ze sobą. Ale też przewidziałam jeszcze jedną fajną rzecz. I tak będę Wam zdradzała. Więc jeżeli jesteście z Warszawy okolic, albo na przykład... Tak, nadganiaj. Albo na przykład... Hej! Albo na przykład Jacqueline, wiecie, że w ten weekend możecie się pojawić w Warszawie? No to go. Także jedziemy z imprezką zelandową. Będę Wam na bieżąco dostarczać większej ilości szczegółów. I widzimy się 19. Bo teoretycznie Zeland powinien się skończyć, już Wam mówię, kiedy, 16, 17, coś w ten deseń, ale no niestety inaczej się nie udało znaleźć miejsca, żeby to był dokładnie ten dzionek. Akurat będę w Warszawie, świetnie. I też od razu zaznaczę, że ilość miejsc jest ograniczona ze względu na wielkość miejsca, więc będę po prostu otwierała listę, więc bądźcie na bieżąco ze storkami. Czy będą jakieś wymagania dotyczące imprezki? No będą, ale nie powiem jeszcze. Przecież. Prawda? Także tak, kończymy sobie Zelanda, widzimy się na Zeland Party. Ja życzę Wam cudownego wieczorku i zrobię też jeszcze dzisiaj storeczkę pewnie o tej masterce, bo to myślę może być takie fajne, pomocne. A my z dziewczynami widzimy się dzisiaj na sanatorium. Super. O, super, Patrycja. Widzimy się dzisiaj na sanatorium o 19:00 i dzisiaj jedziemy z... Wczoraj był lęk i strach, a dzisiaj będzie smutek. Więc super. Naprawdę, Jacqueline. Całuję. Pa!